Yo, siemanko, dzisiaj będziemy grać Minecraft Duo, a ze mną jest Alan.
Siema! Nie, nie.
Minecraft, jak mówiłem, Minecraft Hardcore.
Chcesz chicken nuggeta?
No to zniszcz go.
Chicken nuggeta?
No to daj mi go.
Niam, niam. Sam tego zjem.
To pierwszy odcinek z Minecraft Hardcore Duo. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Zostawcie pod tym filmem 50 łapek w górę.
I masz... Kto zostawi suba, to dostanie chicken nuggeta.
Nawet mi nie widać łapki.
Chcesz chickena?
Nie, po prostu nie widać mi łapki.
Bo masz niewidzialną.
No. Nic nie widzę, co mam w rękach.
Ja chociaż widzę. Ja chociaż...
I to mi trochę chyba będzie utrudniało.
Mhm. Ale chociaż ci pokazuję tak dookoła. No, można powiedzieć taki krążek, co ci może pomóc trochę. Co trzymasz, co masz.
Co? Co niszczę.
No.
A jak steruję kamerą. Dobra, postawię ten crafting.
Rób kiksa. Rób koksa. Teraz trzeba poszukać jakiegoś cave'a. I zrobić sadzonkę brzozy.
Po co ci sadzonka brzozy? Ja mam.
Masz? Brzoza jest piękna.
Pyk. Wezmę crafting.
To bierz. To dasz mi te sadzonki?
<clears throat>
Bo ja nie wiem, gdzie skopałem tą brzozę.
Chodź.
Tu skopałem.
Masz. Masz.
Spadła. Niam, niam.
Masz.
Mniam. No, chociaż dwie też.
Dobra, idziemy? Idziemy gdzieś?
Mhm. Co tu się stało? Chyba coś wykakało piórko. Kacper, tu był cave.
O. O, a ja mam ul.
Ominąłeś. Kapi, wróć! Dobra, będę sam mieć
Poczekaj, ja tylko zobaczę. Ja tylko idę coś zobaczyć. Śnieżny biom, dobra.
Zbyt dużo pająków. Wolę się podkopać pod ziemię.
Raczej idę na śnieżny. Tam jest zbyt dużo pająków.
Chodźmy na biom śnieżny. Będziemy mieć te
Sadzonkę.
spowolne te strzały.
To czy się biomy pomyliły, człowieku?
Nie,
Jakie powolne czały? Strzały.
no, zapomniałeś?
Streje.
A. Nie! Zatopiłem się!
To się top. I dobrze ci.
O, Laki. Ale to teraz nie mowa o Lakim. To teraz
Mowa o...
życiu!
Tak. Jak nas zabije jakieś małe gówienko. Kacper, gówienka tu są.
No właśnie mi zabija powoli.
Kacper, chcesz zobaczyć najmniejsze drzewo na świecie?
Śnież.
To miało być duże? Tu. Kapi, gdzie jesteś? Inna biom śniegowy. Gdzie jesteś?
<laughs> Życie walczę. Kurde, życie walczę, serio.
Laki! Nie wąchaj mnie.
<laughs>
Ani na mnie nie siadaj. Urwis.
Au, au, umieram!
Urwis! Jak umrzesz, to umrzesz. Umrzesz?
Nie, żyję, ale mam reklamę.
Jakbyś stracił chicken nuggeta. To by cię tak, że...
Alan, na jakich jesteś kordach?
Na jakich? Minus 76.
Ale pierwsze?
Tak, pierwsze, a ostatnie to jest 49.
Minus 70.
49 i kopałem drewno. Teraz można powiedzieć 48. Bo wyszłem właśnie z drzewa. O,
Ci na jakich kordach jesteś?
no, na minusie. 76 minus.
Ile?
76 minus.
A.
Jesteś na tym biomie śniegowym?
No. Ja właśnie idę do ciebie.
Oddaliłeś się gdzieś daleko?
No idę do ciebie. 76 minus. Ciemno się robi.
Buduję chatkę.
Nie, ja muszę wreszcie skopać sobie... Ja już jestem na minus 13.
Kurde, drewno mi zabrakło. Chociaż mam brzozy. To znaczy nie brzozy, tylko świerku.
Pyk. Pyk, pyk. Niech to się przepali.
Żeby mi się tu jakiś mały zombie nie włamał. Laki, możesz przestać. Masz już tego dirta, co chcesz.
Dobra, bierze.
Gol, gol.
Dobra, mam pochodnie.
Kapi, chodź.
Co?
No mówiłem, jestem na tych samych kordach co zawsze.
76.
Tak. Na minusie.
Wiem.
Ja teraz tu coś zamknę.
Dobra. Pyk. Pyk. I pyk.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Twoja. I moje.
Dobra, pyk, pyk, pyk. Moby! Biegnę do ciebie, Alan.
Jestem gdzieś na 75, 76.
Masz jakiś mały domek?
No, nie za duży.
Widzowie, pamiętajcie, to jest Minecraft Hardcore. Więc lepiej...
Z hardcorem nie ma żart.
Jesteś 70 minus 70?
No 76.
A ja znalazłem wioskę.
Co to? To idź tam.
Minus 11.
Minus 10 bardziej.
No też. Plus 10.
Kacper, wiesz, że ja nie mogę spać.
No wiem. A ja idę się schować do domku. Jeszcze nie do tego domku.
Bo co, nie ma... <laughs>
Nie ma... O kurde. Nie zgiń, nie zgiń. Dobra, żyję, żyję, żyję. Szybko do domku. Jakiegokolwiek. Dobra, jestem bezpieczny. Okropne wezmę. Jestem głodny. Musiałem zjeść kuraka.
Przepaliłem go sobie.
Widzę creepera.
O kurde, zombiak. <clears throat> Najgorzej, że ja nic nie mam jeszcze do jedzenia.
Ale siłę jak creepcia, creepcia.
Tu są świnie.
A ja jestem w pomieszczeniu, co jest ciemne jak w dusiu. Ale fajnie.
Dobrze, że nie ma szkieletów, bo by mnie zabiły. Nie, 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 nie. Zginę, zginę. Nie, proszę, żebym nie zginął. Żyję! Ale fart.
No.
A masz. Dobra, żyję.
Kopnij idź do domu.
Wiem, muszę tą noc przeżyć.
Taki.
Golem! Szkieleta zabija, dobrze. Tak, zabił go. Muszę szybko. Wezmę zboże. To nie teraz czas na zboże, ale trzeba ucieknąć. Dobra, jestem bezpieczny. Pyk. Pyk, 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 pyk. Niech to się przepala. To będzie mój domek. Alan, grasz czy co?
Czekam na noc. A co? Jest noc?
No już jest.
Prawda?
No jest noc cały czas. Zamykaj buzię jak ten. Dobra. Dosyć jedzenia. Dobra,
Nie mi tylko z telefonu.
Dobra, Alan, na jakich jesteś kordach?
Nadal na tych samych. A co, dzień?
Nie noc. Wynocha stąd. Mały ten, krympku.
Widzę Endermana. Próbuję go zabić. Próbuję Endermana zabić z łapki.
Ender. Endermit. Znaczy, jaki Ender? Ender. Hej.
I... Dobra, Alan już idzie. Będzie iść.
Ja się chyba nie odnajdę. Ale na plus ile? Zapomniałem.
A.
27?
Zapomniałem kliknąć łóżka.
I co?
Nie, dalej jestem. Tylko walnąłem golema.
54 na plus. I 200 ile?
Na minus.
Na minus? 200?
No.
Czyli w górę muszę iść. Czy bardziej w dół?
Dobra, zginął i dostałem 5 żelaza.
Bardzo.
Co mam robić?
Byłeś na tym śnieżnym? Byłeś?
<clears throat> Alan, co mam robić? <clears throat>
No i gdzie? I co no?
Tu musi być minus 200. I co mam robić, Alan?
A co na środkowym?
Wiaderko?
Na środkowym?
No Alan,
Widzę, widzę!
co mam robić?
Wiadro chyba, nie wiem.
To nie jest ta wioska.
Kilof, kilof.
To nie jest ta wioska. To nie jest ta wioska. Dobra, kill off.
Ale widzę. Dobra, już się...
Pyk. Dobra, idź tam.
77.
Idź i najpierw zabij golema tam.
Nie, z drewnianymi rzeczami?
Ja już mam kamienną.
Może ja nie mam takiego farta jak ty?
Laki, zejdź z tego stołu.
Czy tak się robi?
Dobra, wezmę marchewki na jedzenie.
A ja założyłem, że na hardkorze to mniej jedzenia daje. Bo nieraz jak ja grałem na normalu, to widziałem,
O, villagerowie się całują.
że... Nie mów tak. Może dzieci to oglądają?
Dobra, przestań. Hardcore. I to jeszcze na YouTube Kids. Ale to na YouTube Kids oglądają na pewno. YouTube'a.
Na YouTube Kids to na pewno będzie taki film.
Nie, a to jest na YouTube'a prawdziwego, a nie na YouTube Kids.
Na YouTube Kids to pochodzą też podobne odcinki.
No i nic nie usłyszałem. <clears throat> Dobra. Dobra, pościągane.
Teraz trzeba wykopać.
O, to będzie dobre. Co? Ej, fajny domek. Nawet nie wiedziałem, że takie istnieją.
Lucky! Jakie?
To takie.
A, to takie istnieje.
Laki, możesz na mnie nie leżeć.
<laughs> Lucky się walnął.
Au, Laki, przestaniesz. Nie gilgaj mnie.
Co, gryzie? Nie, nawet nie zabiłem świnki Pepy. I nawet nie dostałem 3 mięs.
<laughs>
Ale ulga, życie mi się...
Sam mówię, że nie możemy tak mówić.
Co, świnka Pepa. Normalna świnka. A może Halinka? Jak wolisz?
Cokolwiek.
Świnka Halinka Majtachtej.
Dobra. No, przyjdziesz wreszcie do tej wioski?
Wątpię. Wątpię, bo się już tu zadomowiłem.
Przestań, nie możemy tak być daleko.
Dobra. Nawet mówiłem, że nie możemy być dalej od siebie. Ja zbieram wszystkie łóżka z wioski, nawet czesty.
Wszystko bierz.
Emeraldzi.
Wszystko, co wioska radzi. Wioska ma sobie. Bierz nawet im te.
Nawet kobla? Co? Kowal?
Nie. Bierz nawet im te urządzonka.
Łóżko. Nawet łóżka.
No wszystko po prostu.
Ej, netherowy portal. Co jest?
O, to. Czy ty sobie straciłeś wszystkie rzeczy?
Możesz zatrzymać. Muszę odnaleźć.
Dobra, po małej krótce Alan odnalazł swoje rzeczy, bo daleko nie zaszedł.
Tak.
To trwało z 5 minut.
Nie więcej.
Może więcej.
Bo 3 minuty to... Nie. 3 minuty mogą się zespawnować rzeczy. I mogą być problemy.
Ty przecież miałeś drewniane.
No już mam kamienne.
O, to dobrze.
Dobra, lepiej szybko przyjdź tu.
Dobra.
Nie będę wam zanudzał, jak Alan przyjdzie tu.
Wiem, zatrzymasz.
Więc za chwilę tutaj Alana widzimy. Za 3, 2, 1. Idź. O, i Alan przyszedł.
No jest.
Trochę nam to zajęło, że już jest taka pora.
Noc, noc, noc. Co tu się stało? Kacper!
Co?
<laughs> Na dole!
Co? Poczekaj.
Villager to był dywan.
Gdzie? Ja nic nie widzę.
No villager to był dywanem tu!
<laughs> Ja nie widziałem. Dobra, chodź. Wziąłem twoje łóżko i chodź.
Czekaj, ja mam już. Tu jest fajny duży domek. Fajny duży z farbą świnek. Pep. Chodź.
Ja idę do swojego domku.
Dobra, ja tu śpię. Hor, hor. Dawaj, idziemy spać. Lecimy chrapać.
Jeszcze reklamy dostałem na twarz.
Ja nie. Ja chyba tu nie będę spać. Świnki Pepy mi w nocy chrumkały. Albo one, nie powiem co chciały. Kurde, zombiak. A ja nie mam broni. Idę na creepera, żeby na mnie rozwalił wiochy. Chodź tu. Co się stało? Kabum! Jak przy tej wiosce.
Dobra, to by było na tyle.
No.
Alan, pomachaj widzom.
O kurde.
<laughs> Nawet jeszcze raz. Dobra, to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, suba i dzwoneczek.
I szczelcie mięsko! Wełniany chlebek.
No nie mogę cię uderzyć z tej osoby. Dobra. To by było na tyle.
Juri!
Zostawcie łapkę w górę, suba i dzwoneczek. Mam nadzieję, że będzie pod tym filmem 50 łapek w górę.
I narka, jedzcie chlebek.
<clears throat> Dobra, pa pa!